W dzisiejszym odcinku główka o freak fightach. Szpilka gotowy na kolejną walkę? Chudżigajew daje wybór fanom. Khabib ogłosił film biograficzny. Adesanya o walce z Du Plessis. Ngannou o najważniejszej walce w karierze. Henry Fadipe, reprezentujący Irlandię z korzeniami nigeryjskimi, ponownie wskakuje na arenę K S W, aby zastąpić kontuzjowanego Igora Michaliszyna. Fadipe, znany ze swojego udziału w organizacji M M A Attack, stanie do walki przeciwko Arturowi Szczepaniakowi na gali K S W osiemdziesiąt sześć we Wrocławiu. Ta walka pierwotnie miała być eliminatorem do mistrzostwa wagi półśredniej. Dotychczas Fadipe w K S W wystąpił trzy razy, odnosząc dwie wygrane i jedną porażkę, a jego ostatnią walką była zwycięska decyzja nad Krystianem Kaszubowskim na gali K S W osiemdziesiąt cztery. Walka odbędzie się w limicie kategorii półśredniej szesnastego września w hali Orbita we Wrocławiu, z możliwością, że zwycięzca otrzyma szansę na walkę o pas mistrzowski w przyszłości. Kamil Minda jest pewny siebie, jeżeli chodzi o potencjalną walkę z mistrzem K S W, Philem De Friesem. Polak jest przekonany, że może znokautować Brytyjczyka, o czym wspomniał w rozmowie z Fightsport kropka p l.
Że mam większe szanse niż Szymon. Yy, uważam, że dysponuję dobrą dynamiką i mocnym ciosem. Myślę, że bym go znokautował, bym zdobył pas K S W, ale wątpię, żeby, żeby K S W poszło na to. Po prostu boją się, że, yy, że przyjdę i zniszczę ich plany, bo pe-, pewnie mają plany wobec De Friesa, a ja, moim planem jest po prostu, żeby i wejść i zniszczyć, yy, yy, zniszczyć De Friesa, zdobyć pas K S W.
Patryk Kaczmarczyk był gościem na kanale my M M A kropka p l. Jarek Świątek zadał pytanie, czy jarałby się zestawieniem z Danielem Rutkowskim, na co Kaczmarczyk odpowiedział.
Nie? Jak wiesz, ludzie też do mnie tutaj piszą, że o, powinieneś się bić z Soldajewem, ze Stasiakiem, coś tam. Spoko, okej, ja się mogę z nimi bić, jeżeli tak będzie trzeba, ale dlaczego, jeżeli mam możliwość walczyć z kimś jak najwyżej, to nie wziąć tego jak najwyżej, wiesz? I tak będę się bił w tym Radomiu, no to ja chcę bić się z jak najmocniejszym przeciwnikiem, czyli właśnie z Rudkiem, nie? No bo on jest najwyżej możliwym, dostępnym rywalem na ten moment. I też nie wiesz, nie, nie gańcie mnie za moją ambicję.
Kilka dni temu na kanale Fansportu T V opublikowano wywiad z zawodnikiem K S W, Krzysztofem Główką Głowackim. Były pięściarz wypowiedział się o wpływie freak fightów na społeczeństwo. Niszczą społeczeństwo, przede wszystkim młodzież. W złym kierunku to idzie. Ja nikomu nie będę narzucał zdania, to jest moje zdanie, mówił Głowacki. Były pięściarz odniósł się również do konferencji poprzedzających galę. Stwierdził, że są one najgorszą częścią freak fightowych show. Żeby oni jeszcze trenowali, walkę robili i spoko, ale po co te wyzwiska? Najgorsze są te konferencje, a później w szkołach jest to samo. Wyzywają się od frajerów. Dla mnie to jest nie do pomyślenia, podsumował Głowacki.
Artur Szpilka zrobił wrażenie swoją formą fizyczną, zwłaszcza poprzez pokazanie imponującego bicepsa na mediach społecznościowych. Internauci byli zachwyceni widokiem, bez potrzeby dodawania komentarza. Na zdjęciu Szpilka jest w letniej koszuli i kapeluszu, podkreślając swój imponujący biceps. Fani określili go jako łapę jak bochen chleba i estetyczny biceps. Spekulacje wskazują na możliwość powrotu Szpilki do oktagonu jeszcze w tym roku, chociaż przeciwnik nie jest jeszcze znany. Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału M M A Info. Minął już miesiąc od momentu, kiedy Przemek Szyszka opuścił szeregi Uniq Fight Club, a temat wciąż jest żywy w mediach. Trener wraz z niektórymi zawodnikami znalazł nowe miejsce w Copacabana Ursynów i na razie nie ma planów na kolejną zmianę klubu. W jaki sposób Szyszka komentuje swoje odejście z Uniq?
Na pewno pierwsza sprawa jest taka, że wiesz, że y, musiałem dać ten post i musiałem dać to oświadczenie z racji tego, że ja też tam miałem prowadzić obóz, na który ludzie zapisali się specjalnie, żeby jechać ze mną.
W dalszej części wypowiedzi Przemek Szyszka wyjaśnił, jakie on ma na to spojrzenie.
Którzy ze mną byli związani i wiesz, y, jeżeli ja dowiaduję się z dnia na dzień, że już nie jestem w klubie, no to musiałem to jakoś wyjaśnić ludziom, a tu później oni by do mnie mieli pretensje, dlaczego nie, trener nie powiedział, że już nie ma, a my przyszliśmy, nie wiem, zapłaciliśmy za obóz, czy, e, czy co innego się wydarzyło. Więc dlatego stwierdziłem, że muszę taki post dać. Ten post nie był obraźliwy, nikogo nie obraził, nie wyciągnął jakichś brudów czy rzeczy, które by mogły kogokolwiek urazić, bo ja jestem jakby daleki od tego. Ja wiesz, ja chcę się, chciałem i myślę, że do, do tego doprowadziłem, żeby rozstać się z klasą. Jeżeli by była taka decyzja, że mam odejść z klubu, to chciałem odejść z klasą, nie chciałem pokazywać tutaj jakiegoś buntu i wiesz, i w każdym wywiadzie mówić, że tak było albo inaczej. Boli mnie to, że wiesz, że teraz jest dużo takiego, takich rzeczy wylewanych w tych wywiadach niektórych i jak słucham, znaczy ja w ogóle tego tak naprawdę nie słucham, ale ludzie mi to wysyłają, te fragmenty, wiesz o co chodzi. I wiesz, mówienie, że teraz będzie profesjonalizm, że go nie było, wiesz, no chciałbym przypomnieć, że jeszcze niedawno byłem okrzyknięty trenerem klubu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Osiągnęliśmy tyle sukcesów, wiesz, sportowych i tyle, tyle rzeczy zrobiliśmy. No to to jest bolesne, to jest bolesne, ale no wiesz, ludzi się poznaje przez całe życie. Ja idę dalej, nie chcę się zatrzymywać, nie chcę tego rozdrapywać. Ja każdemu mogę rękę podać, z każdym mogę piątkę zbić, bo ja nie mam tej złej krwi. Bo wiem, wiesz, to jest ich biznes, nie chcieli mnie w tym biznesie, to odchodzę z klasą i robię swoje. Mam
Cały wywiad możecie obejrzeć na kanale In The Cage, link w opisie. Post z wywiadem udostępnił też Mirosław Okniński, ponownie wbijając szpileczkę w swojego medialnego oponenta. Szyszka to najbardziej overrated trener w Polsce. Zrobili z chłopa drugiego Angelo Dundee, a to jakiś patol, co umie trzy kombinacje na krzyż i brał pod skrzydła chłopa, co se kondoma na głowę zakładał. Wstyd dla tego sportu takie ścierwo przynosi. Ktoś tak napisał. Dużo prawdy w tym jest. Arek Wrzosek i Radek Paczuski. Dobrze zrobili, że zmienili go na Fabińskiego.
Mistrz K S W w wadze półciężkiej Ibragim Chudżigajew zastanawia się nad kontynuacją kariery, ponieważ jego kontrakt dobiega końca. Zapytał swoich fanów o zdanie, gdzie powinien kontynuować swoją karierę. Chudżigajew, reprezentujący Turcję i mający korzenie czeczeńskie, ma jeszcze jeden pojedynek w kontrakcie z K S W. Dotychczas wygrał trzy walki na trzy możliwe. W relacji na mediach społecznościowych przedstawił logo trzech organizacji U F C, Bellator M M A i P F L, sugerując swoje możliwe zainteresowanie nimi. Zastanawiające jest to, że opcja K S W nie znalazła się wśród tych propozycji, co może sugerować możliwość odejścia z polskiej organizacji po zakończeniu obecnego kontraktu. Federico Comuena, zawodnik K S W w wadze średniej, nie weźmie udziału w gali Brave Combat Federation, gdzie miał zadebiutować ze względu na kontuzję swojego rywala. Federico wyraził to w wywiadzie dla czeskiego portalu. Mimo tego planuje wystąpić na kolejnej gali, choć jeszcze nie zna przeciwnika ani daty. Istnieje również możliwość jego udziału w listopadowej gali I Am Fighter, gdzie ma już trzy zwycięstwa. Zawodnik zasugerował walkę o pas mistrzowski kategorii średniej w federacji I Am Fighter, ale to jeszcze niepewne. Wyklucza się jego występ na gali K S W osiemdziesiąt siedem w październiku, co sugeruje brak rozmów w tej kwestii i prawdopodobny brak udziału Komueny w K S W jeszcze w tym roku. Michał Oleksiejczuk powrócił na zwycięską ścieżkę, zwyciężając Chidiego Njokuani podczas gali U F C Fight Night w Singapurze. Polak wygrał przez T K O w pierwszej rundzie, mimo trudnego początku, gdy został naruszony wysokim kopnięciem rywala. Oleksiejczuk zdołał przetrwać kryzys, sprowadził rywala na dół i zakończył walkę, rozbijając go z góry. Całe starcie trwało nieco ponad cztery minuty, było energiczne i emocjonujące, a tempo walki odegrało kluczową rolę w osłabieniu Njokuani. Organizacja U F C przyznała bonusy za walki po zakończonej gali. Występ wieczoru Junior Tafa, który pokonał Parkera Portera przez T K O w pierwszej rundzie. Występ wieczoru Michał Oleksiejczuk za odprawienie Chidiego Njokuani przez T K O w pierwszej rundzie. Walka wieczoru Max Holloway versus Chan Sung Jung. Niestety, Łukasz Brzeski doznał kolejnej porażki w swoim trzecim występie dla światowej organizacji U F C. Na gali w Singapurze Brazylijczyk Waldo Cortes Acosta brutalnie znokautował Polaka już w pierwszej rundzie pojedynku. Po trzeciej porażce w U F C wydaje się, że Brzeski pożegna się z organizacją i będzie szukał możliwości walki gdzie indziej. Grabaka Hitman po występie Brzeskiego napisał na Twitterze: sposób, w jaki upadł na głowę, szyję, ja pierdolę, to mogło się źle skończyć. Charles Oliveira skomentował: o mój Boże, czy wszystko z nim dobrze? Giga Chikadze pokonał Alexa Caceresa po pełnym dystansie walki stójkowej. Podczas pojedynku między Chikadze a Caceresem doszło do wymiany wielu ciosów i kopnięć. Obaj zawodnicy wykazali aktywność i próbowali trafić swoich rywali. Walka toczyła się dynamicznie, z różnorodnymi technikami z obu stron. Ostatecznie Chikadze kontrolował przebieg walki, wyprowadzając skuteczne ciosy i kopnięcia. Jego efektywna praca na dystansie i precyzyjne ciosy przyniosły mu zwycięstwo na punkty. W rewanżowym starciu pomiędzy Antonym Smithem a Ryanem Spannem zwyciężył ponownie Smith. Walka toczyła się głównie w stójce. Obaj zawodnicy wymieniali ciosy i kopnięcia. Ryan próbował sprowadzeń, ale nie zdołał ich skutecznie przeprowadzić. Smith wykorzystał swoje doświadczenie i trafił kilkukrotnie mocnymi ciosami. W trzeciej rundzie Ryan trafił mocnym kolanem, powalając Smitha, ale ten zdołał wrócić do stójki. Smith walczył pomimo kontuzji, a Ryan kontynuował ataki, skupiając się na zamknięciu lewego oka rywala. Ostatecznie sędziowie orzekli niejednogłośnie, że Smith zwyciężył dwa razy dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć.
Max Holloway pokonał Chan Sung-juna w trzeciej rundzie walki wieczoru gali U F C w Singapurze. Walka skupiała się głównie na stójce, gdzie obaj zawodnicy wymieniali ciosy i kopnięcia. Jung trafił kilkukrotnie mocnymi ciosami, ale Holloway również konsekwentnie trafiał i zwiększał swoje tempo. W drugiej rundzie Holloway posłał Junga na deski, jednak Koreańczyk przetrwał duszenie próbowane przez Hollowaya. W trzeciej rundzie Jung szarżował, lecz został trafiony mocnym ciosem od Hollowaya, które skończyło walkę, wygrywając przez nokaut. Max Holloway jasno wyraża, że być może stoczy czwartą walkę z Aleksandrem Volkanovskim, ale nie śpieszy się z tym i nie będzie naciskać na to starcie. Po swojej ostatniej wygranej Holloway zdecydował się nie wyzywać mistrza do pojedynku. Na konferencji prasowej po walce zapytano go, dlaczego nie podjął wyzwania wobec Aleksandra Volkanowskiego. Nie jestem tu po to, żeby wyzywać kogokolwiek do walki. To wasza praca, żeby o takich rzeczach pisać. To robota fanów. Jestem tu po to, żeby bezsprzecznie udowadniać swoje wartości. Będę się więc przedzierać ponownie na szczyt góry i nikt mnie nie powstrzyma. Nie jestem matchmakerem. Nie jestem tu po to, żeby wyzywać rywali i prosić o walki. Jestem tu po to, żeby się dobrze bawić i zarobić nieco pieniędzy. Zobaczymy, co z tego będzie. Po zwycięskiej walce Max Holloway skomentował swoje zwycięstwo poprzez knockout i w trakcie konferencji prasowej powiedział: Potrzebowałem tego skończenia. A czy Singapur, w którym rozpocząłem swoją drogę dwunastu wygranych z rzędu prowadzące do zdobycia pasa, nie był do tego najlepszym miejscem? To było moje pierwsze tego typu skończenie, w którym rywal padł, a ja od niego odszedłem. Coś było tej nocy w powietrzu. Ludzie dali mi siłę w mojej prawej ręce, bo nazwali mnie poduszka Holloway. Tej nocy w poduszce chyba pojawiły się kamienie. To było świetne. Chan Sung-jung poniósł porażkę w swojej ostatniej walce w U F C i ogłosił, że nie planuje już kontynuować rywalizacji w organizacji U F C. Bezpośrednio po pojedynku, podczas wywiadu w oktagonie stwierdził: Zamierzam skończyć z walczeniem. Zawsze celowałem w mistrzostwo. Nie jestem tu po to, żeby być w trzecim lub czwartym miejscu w rankingu. Dałem z siebie wszystko, aby przygotować się na walkę z Maxem. Wierzyłem, że mogę go pobić, ale przegrałem, więc nie sądzę, abym jeszcze kiedyś dostał szansę. Myślę więc, że przestanę walczyć. Conor McGregor i Max Holloway wyrazili szacunek dla Chana po jego ostatniej walce w karierze. Obaj zawodnicy docenili wpływ, jaki Koreańczyk miał na światową scenę M M A. Max Holloway napisał: Mówiłem już ludziom, aby dać mu jakieś kwiaty, póki tu jeszcze jest. On zasługuje na to. Przyczynił się do zmian w tym sporcie w znacznym stopniu. Nic tylko miłość dla koreańskiego zombie. Conor McGregor napisał: Dobra robota, koreański zombie. Co to jest za gość? Conor McGregor poprzez Twittera zapowiedział walkę z Michaelem Chandlerem na gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt sześć, która odbędzie się szesnastego grudnia. McGregor wyraził swoje zamiary, sugerując konkretną galę i datę dla potencjalnego starcia z Amerykaninem Chandlerem. Były mistrz U F C, Khabib Nurmagomedow, ogłosił pracę nad swoim filmem dokumentalnym we współpracy z organizacją U F C. Pomimo próśb prezydenta U F C do powrotu, Nurmagomedow pozostał wierny swoim decyzjom o zakończeniu kariery jako niepokonany zawodnik. Po promocji Eagle F C i wsparciu dla innych zawodników zdecydował się na przerwę od M M A dla rodziny. Teraz zapowiedział, że wspólnie z U F C tworzy film dokumentalny o sobie, planując wydanie go latem przyszłego roku. Pracowałem nad tym przez ostatnie pięć dni. Było bardzo intensywnie. Nawet teraz ludzie czekają na mnie. Myślę, że ten rok będzie bardzo pracowity. Podobnie następny. Film wyjdzie w okolicach lata i będzie jednym z najlepszych dokumentów.
Następny Polak dołączył do czołowej organizacji M M A na świecie. Zawodnik kategorii średniej Robert Bryczek stanie do walki na gali U F C Vegas siedemdziesiąt dziewięć przeciwko Jakobowi Malkunowi. O tej informacji poinformował Marcel Dorff z Eurosportu za pośrednictwem Twittera. Bryczek, który posiada rekord siedemnastu zwycięstw i pięciu porażek w M M A, ostatnio wygrał piąty raz z rzędu, zwyciężając Samuela Kristoficia na Octagon czterdzieści pięć Special w lipcu. Jest to jego trzecie zwycięstwo w czesko-słowackiej organizacji. Wszystkie jego ostatnie pojedynki zakończyły się przed czasem w pierwszej rundzie. Bryczek rywalizuje w Octagon M M A od dwa tysiące dziewiętnastego roku, a wcześniej walczył również dla organizacji F E N i M M A Attack. Gala U F C Vegas siedemdziesiąt dziewięć odbędzie się dwudziestego trzeciego września w U F C Apex w Las Vegas, na której odbędzie się między innymi starcie Mateusza Gamrota z Rafaelem Fizjewem w kategorii lekkiej. Mistrz U F C w wadze średniej Israel Adesanya wyraził swoje zdanie na temat planowanej walki z Dricusem Du Plessis. Wcześniej mówiono, że Adesanya zainteresowany jest walką z byłym mistrzem K S W. Jednak w rozmowie z portalem M M A Junkie Adesanya zmienił narrację, sugerując, że pojedynek z Du Plessis mógłby być jednym z najważniejszych. W międzyczasie, choć nie wyraził tego wprost, Nigeryjczyk dał do zrozumienia, że może zacząć myśleć o emeryturze w niedalekiej przyszłości. Zobaczymy, czy się wychyli do tego starcia, ale również zależy, jak się będę czuł. Chcę tej walki. Czuję, że to będzie jeden z najważniejszych pojedynków w historii sportu. Tak jak wspomniałem, zobaczymy, jak się będę czuł, bo zegar tyka. Czas nie czeka na nikogo. Francis Ngannou, były mistrz wagi ciężkiej U F C, stoczył dwadzieścia walk w swojej karierze. Jednak dopiero porażka ze Stipe Miocicem skłoniła go do poważniejszego podejścia do treningów M M A. W programie Hot Boxing with Mike Tyson Ngannou wyraził, że walka ta była dla niego najważniejsza w całej karierze. W sumie dopóki nie wszedłem do U F C, nie byłem zbyt mocno skupiony na M M A. Gdy jednak tam wszedłem, wszystko szło zaskakująco łatwo. Nie miałem doświadczenia, ale nokautowałem kolejnych rywali. W pewnym momencie więc okazuje się, że nie angażujesz się w to aż tak bardzo. Do czasu walki ze Stipe. To była moja pierwsza prawdziwa walka. Przegrałem i wówczas wszystko zrozumiałem. To była więc najważniejsza walka w mojej karierze. Oczywiście nie chodzi o jej wynik, ale o to, że po niej powiedziałem sobie, iż nigdy więcej nie mogę do tego dopuścić. Poczułem, jak to jest, gdy ktoś cię zaciągnie na głęboką wodę. Nie przygotowałem się do tego starcia odpowiednio, ale nie zrozumiałbym tego, gdyby nie przegrana. Zawsze gdy widzę niepokonanego zawodnika, myślę, że jemu czegoś brakuje. Dopóki nie zazna goryczy porażki, będzie brakowało tego jednego elementu układanki. Kamaru Usman, były mistrz U F C, wyraził zainteresowanie walką ze Stevenem Thompsonem, który obecnie nie ma zaplanowanego pojedynku. Thompson również wyraził chęć starcia z Usmanem, jednak teraz pojawiło się inne wyzwanie, ponieważ Usman w wywiadzie wyraził chęć walki z Thompsonem. Ten ostatni odpowiedział na to wyzwanie poprzez nagranie zamieszczone na swoim kanale YouTube. Powiedziałem U F C, że zawalczę z Jackiem Dellą, zawalczę z Ianem Garym, ale niech dadzą mi czas na zrobienie pełnego obozu przygotowawczego. Teraz jednak słyszę, że Kamaru Usman chce się ze mną bić. Zróbmy to do cholery. Alex Pereira zareagował na komentarze Anthony'ego Smitha, który wyraził krytyczne zdania na temat debiutu Pereiry w wadze półciężkiej U F C.
Pereira odpowiedział na te słowa poprzez nagranie zamieszczone na swoim kanale YouTube. Zawsze widzę Smitha jak gada, szczególnie o mnie. Krytykuje, nie wiem, o co mu chodzi. Mówi też źle o innych, a wypowiada się zawodnik, który nie robi wagi. Gość, który miał być zastępstwem do walki mistrzowskiej i nie zrobił przed nią wagi. To pokazuje, dlaczego nie osiąga sukcesów. Dzisiaj najlepiej bawi się, gdy krytykuje innych. Kocha być w centrum uwagi, ale nie pokazuje się na swoich walkach. Krytykuje mnie i teraz się nad tym zastanawiam. Jestem tutaj nowy. Cieszę się swoimi sukcesami. Ten gość jest sfrustrowany, bo ja zarabiam pieniądze. Będę bił się kolejny raz o mistrzowski pas po wejściu do nowej dywizji. Wszyscy zwracają na mnie uwagę. Jesteś zgorzkniałym człowiekiem. Jedyni goście, którzy źle wypowiadają się o mnie, to właśnie ludzie tacy jak Anthony Smith, którzy najlepsze lata mają już za sobą. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.